I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.
I teraz szał, po prostu wow, euforia.
Euforia.
Chciałabym zaznaczyć, że tych ostatnich oczekujemy najwięcej. Świetnie wam to wychodzi. No i jak jeździsz?
Że co? Że ja mogę jeździć, ale mój ding-dong.
Aha. Super. Twój ding-dong jest jakimś twoim przyjacielem z dzieciństwa?
Tak, że muszę zawsze z ding-dongiem jeździć. Się świadczę.
Ale oświadczenie, ja mam rozbite pół samochodu. Przecież moja firma ubezpieczeniowa...
Ale to tył tylko, przód możesz jechać, tak.
To pojadę tyłem.
Uderz mnie! Tak właśnie, tak! Idziemy! Mam cię uderzyć? Nie no, chłopaków!
No ja się trochę boję.
A czego?
Tej małej białej dziewczynki, takiej białej sukience. Ona idzie.
Tej, co ma mokre włosy?
No.
No, myślę, że...
Widziałaś ją już?
No, kiedyś wyszła mi z telewizora.
Ja nie mam telewizora na szczęście, ale próbowała z radia.
O, ja. A, jasne.
No. Ale tu dużo wody. Myślisz, że się utopimy?
Ding.
Myślisz, że przeżyjemy?
Tak, myślę, że...
Ding.
Nie, myślę, że utoniemy teraz.
O nie! I co z nami będzie? Ja nie umiem pływać, nie mam kamizelki ratunkowej.
Myślisz, że ktoś się tym przejmuje?
Ding.
Myślę, że ktoś mógłby się tym przejąć.
Tak. Ja myślę, że moi rodzice na pewno by się to przyjęli.
Ding.
Moich rodziców to w ogóle nie obchodzi.
Może ewentualnie twoje zwierzątko by się przejęło.
No nie wiem, mój kot też... Mój pies też ma to gdzieś. W sumie nikogo nie interesuje.
Ding.
Wszyscy są mną zainteresowani. Po prostu jestem gwiazdą u mnie w domu. Wszyscy mnie tak kochają. Wiesz, będą płakać.
Oczywiście, rozumiem to, ale nie rozumiem tego.
Ding.
Jak to jest możliwe, że ktoś się tobą interesuje?
Wiesz co? No, znam kilka takich fajnych sztuczek. Mam to od urodzenia po prostu.
Rozumiem. A czy ten tonący statek wpłynie na twoje życie?
Myślę, że wpłynie na moją śmierć. Radek, ty nie cwaniaku. Ja ciebie pamiętam z Lulu.
Mrał. Czy to ja?
Tak, to ty.
Naprawdę to ja?
Tak. Uwierz w końcu, że tak wyglądasz, tak.
Czemu nie rusza się tak jak ja?
To jest krzywe lustro.
Krzywe lustro.
Krzywe i powiesiłeś to.
A myślałem, że taki krzywy jestem.
Jesteś szczuple.
Ja?
Tak.
Ale to mało miejsca w tym lustrze.
Nie wiem.
O fu! Ale jestem dzisiaj brzydki!
O!
A pani umie tańczyć?
Byłam tu już kiedyś.
Całkiem nieźle się pani rusza.
Dance ma sens, moja droga.
Ej, słuchaj, musisz mnie tego nauczyć. To był fantastyczny ruch.
Flamenco. To było flamenco. Nic innego, tylko flamenco.
Głowa mnie boli od tych kastanietów właśnie. Kamerzysta wjeżdża. Panie, pan wiesz, co masz pan robić? Pan masz na hasło... Na hasło kali czytać, kali rozumieć. Masz pan zrobić zbliżenie. Dziękuję pan. Dziękuję. Dziękuję. Nie, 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 nie trzeba. Na hasło kali czytać, kali rozumieć, robić zbliżenie.
Kali nie rozumieć.
Ja wiem, że ściągnęliśmy cię z Urugwaju za 2 euro. Oświetlenie jest, wszystko bardzo dobrze. Wiecie co? Wiecie co wam powiem? Ona tańczy dla mnie! Idealnie, idealnie.
No, powiem wam, to było impro. To w takim razie wystąpiła przed państwem... Ale czekajcie, udam, że się kończy, dobra? Wystąpiła przed państwem grupa Pod Pretekstem. Można nas znaleźć na Facebooku, facebook.com / na grupa impro pod pretekstem.
Ogarniecie to?